W piątek 8 sierpnia witam Was, drodzy, serdecznie pozdrawiam i zachęcam, by jak codziennie wsłuchać się w słowa, które na dziś przygotował nam przewodnik z Biblią na co dzień. Dziś słowa o słowach, o języku, którym się posługujemy, o tym, jak używamy naszego języka, do czego go używamy. Ale na razie wsłuchajcie się w to, co mówi nam dzisiejsze słowo. I tak w Psalmie 39, w drugim wersecie te słowa czytamy. Rzekłem, będę pilnował dróg swoich, bym nie zgrzeszył językiem. Zaś z listu Jakuba w trzecim rozdziale, w 10 wersecie te słowa czytamy. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, bracia moi, być nie powinno. Drodzy, o tym, że język niesie w sobie ogromną moc, myślę, że wszyscy doskonale wiemy. Być może sami czasami daliśmy się porwać czyimś słowom, być może czyjeś słowa nas przygnębiły, a być może też, i mam nadzieję, że nie jeden raz czyjeś słowa były dla nas pocieszeniem. Jesteśmy tego świadomi, że słowo może być tym, które leczy, słowo może być tym, które wyrywa człowieka z ciemności, słowo może być tym, które na nowo stawia człowieka na drodze życia, ale chyba też mamy świadomość tego, że słowem można bardzo mocno zranić, słowem można bardzo mocno skrzywdzić, że czasami jeden komentarz napisany w internecie potrafi zrujnować czyjeś życie. I dzisiejszy fragment z listu do Jakuba to nie jest tylko stwierdzenie faktu, że z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Jakub bardzo wyraźnie mówi, słuchajcie, drodzy, tak być nie powinno. Nie powinno być tak, że te same usta, które mówią o Chrystusie, te same usta, które głoszą Ewangelię, te same usta, które mówią o tym, co jest dobre, co jest złe, z drugiej strony potrafią być ustami, które sączą nienawiść, sączą zło, które atakują drugiego człowieka, które poniżają drugiego człowieka. Myślę, że Jakub dzisiaj wzywa nas do pracy nad sobą. Zwraca uwagę na bardzo ważny aspekt naszego życia, jakim jest język, którym się posługujemy. I tak jak powiedziałem, nie chodzi tylko o ten język mówiony, ale też język, którego używamy w internecie. Komentarze, które czytamy w internecie, są czasami przerażające. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jaką moc niosą ich słowa, jak bardzo potrafią skrzywdzić. I dlatego dzisiejsze słowo z listu do Jakuba mówi: pracujcie nad językiem, którego używacie. Jeśli idziecie za Chrystusem, jeśli wyznajemy Pana jako naszego Zbawiciela, to pamiętajmy, by z naszych ust wychodziło to słowo, które jest zgodne ze słowami Ewangelii. Bo przecież pójście za Chrystusem to praca nad sobą, nad tym, by całe nasze życie było świadectwem, że Jezus Chrystus jest Panem, jest Zbawicielem, By słowa dawały nadzieję, by słowa stawiały człowieka na nowej drodze życia, a nie były tymi, które ranią i które niszczą. To wyzwanie i to praca. Ale też muszę wam powiedzieć, że kiedy przeczytałem ten fragment z listu Jakuba, to pomyślałem też jeszcze o jednym aspekcie słownictwa, a mianowicie całego brudu, który często słychać w języku, którym posługują się ludzie. To jest też wezwanie do tego, by nie zanieczyszczać języka, którym się posługujemy, by nie wkładać w niego przekleństwa, ale by nasze słowo niosło błogosławieństwo dla drugiego człowieka. Drodzy, to wezwanie i to zachęta, by z naszych ust wychodziło błogosławieństwo, by z naszych ust wychodziła zachęta do podążania za Jezusem Chrystusem. Życzę Wam dobrego dnia, słonecznego dnia, więcej ciepła w nadchodzących dniach. Zostańcie z Bogiem.